Czy jest szansa, że powróci Pani do telewizji polskiej teraz po tych zmianach, jak wiele znanych nazwisk?
Ja nie myślę o tym, nie myślę w tej chwili o powrocie do Telewizji Polskiej. Oczywiście służę absolutnie swoim doświadczeniem, swoją wiedzą i być może jakiś projekt tak, ale nie planuję powrotu do Telewizji Polskiej.
Muszę przyznać, że jestem zaskoczona, chociaż oczywiście zawsze najlepiej właśnie weryfikować wszystko u źródła, tak, i tak też właśnie czynię. Natomiast czytałam, że media donoszą, iż jednak pani miała w planach ten powrót.
Ja też to czytałam i bardzo się dziwiłam. Dowiadywałam się z różnych portali, że planuję powrócić, że już się cieszę, że wracam, że będę miała różne, że będę zajmowała różne stanowiska. Otóż skoro już rozmawiamy, to jest okazja, żeby powiedzieć nie.